Stało się to w ciepłe, jasne popołudnie, kiedy wszystko na świecie wyglądało spokojnie, niemal zwodniczo harmonijnie. Promienie słońca przenikały przez drzewa, jakby sam dzień obiecywał dobroć. A jednak gdzieś w murach tej szkoły cicho narastała burza. A kiedy Rowan Carver, łagodny, pracowity ojciec, który nigdy nie podniósł głosu w gniewie, tego dnia wszedł na teren szkoły, nie miał pojęcia, że jego serce za chwilę zostanie wstrząśnięte w sposób, którego nigdy nie zapomni. Myślał, że po prostu przynosi pudełko z lunchem, o którym jego córka zapomniała. Ale w ciągu kilku minut miał stanąć twarzą w twarz z czymś, co odebrało mu dech, zamroziło go w miejscu i kazało pytać, jak takie okrucieństwo może kryć się za uśmiechniętymi szkolnymi korytarzami. Jeśli wierzysz, że świat wciąż potrzebuje życzliwości, współczucia i drugiej szansy, prosimy polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za pozorami. A zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Rowan zawsze był oddanym, samotnym ojcem swojej 12-letniej córki Aria. Po niespodziewanej stracie żony 2 lata wcześniej, życie ułożyło się na nowo w ciche rutyny i delikatne obowiązki. Każdego ranka przed szkołą zaplatł włosy Arii, pakował jej lunch i szeptał obietnicę, że jest bezpieczna, kochana i nigdy nie jest sama. Pracował na 2 etatach, a jednak nigdy nie pozwalał, by zmęczenie przyćmiło ciepło, które starał się wnieść do jej świata. Ona była jego kompasem, powodem, dla którego podnosił się za każdym razem, gdy życie powalało go na kolana. Więc kiedy tego ranka wychodziła z domu z roztargnionym grymasem i zostawiła lunch na kuchennym blacie, nie przywiązał do tego większej wagi. Dzieci przecież mają głowy pełne myśli. Wziął lunch podczas przerwy i pojechał prosto do szkoły. Ale gdy przechodził korytarzem, dziwna ciężkość owinęła się wokół niego, niepokojąca cisza, która ścisnęła mu klatkę piersiową. Kiedy Rowan zbliżył się do klasy Arii, usłyszał drżenie w jej głosie. Rodzaj strachu, którego nigdy wcześniej nie słyszał. W środku Aria stała przy swojej ławce, ze splecionymi nerwowo dłońmi przyciśniętymi do piersi. Kilku uczniów patrzyło szeroko i niepewnie, a tuż przed nią stała nauczycielka, pani Holden. Wysoka, twarz napięta gniewem, głos ostry jak wyszczerbione szkło. Rowan zastygł w drzwiach, próbując zrozumieć, co się dzieje. Aria nie była kłopotliwa, nie była głośna ani niegrzeczna. Była dzieckiem, które przepraszało, nawet gdy nie zawiniło. A jednak stała tam, kurcząc się pod ciężarem gniewu dorosłej osoby.
Klasa wydawała się zbyt jasna, zbyt odsłonięta. Południowe słońce rzucało cienie na jej drżące ramiona. Pani Holden uniosła rękę w geście nie będącym ciosem, ale niosącym w sobie wystarczająco dużo agresji, by każde dziecko drgnęło. Strofowała Arię za coś, czego Rowan jeszcze nie rozumiał. Brakujące zadanie, nieporozumienie albo być może własną frustrację, która się wymknęła. Ale to nie nagana złamała go najbardziej. To widok, jak mała się stała, jak jej oczy błysnęły cichą prośbą, której nie ośmieliła się wypowiedzieć. Rowan poczuł drżenie serca. Nie z gniewu, lecz z głębokiego, pękającego bólu, który może zrozumieć tylko rodzic. Powoli wszedł do środka, niemal bojąc się, co powie lub zrobi, jeśli poruszy się zbyt gwałtownie. Pokój zamarł. Aria spojrzała w górę zaskoczonymi oczami, lśniącymi od łez, które jeszcze nie spadły. Pani Holden wyprostowała się, zaskoczona jego nagłym pojawieniem się. Ale Rowan nie skupił na niej uwagi. Podszedł prosto do Arii i uklęknął przy niej. W tej chwili zobaczył na jej twarzy wszystko. Wysiłek utrzymania spokoju, strach przed rozczarowaniem go, ból upokorzenia przed całą klasą. Delikatnie położył dłoń na jej ramieniu, sprowadzając ją z powrotem w poczucie bezpieczeństwa. Dzieci wokół patrzyły na tę scenę w ciężkiej ciszy, niepewne, czy są świadkami czegoś zwykłego, czy czegoś niezwykle ważnego. W środku Rowanowi kłębiły się myśli. Jak długo ona to znosiła? Czy przeoczył znaki? Czy dźwigała to sama, bo nie chciała go martwić? Uświadomił sobie, że ostatnio była cichsza, spędzała więcej czasu w pokoju, wahała się przed odpowiedzią na proste pytania o szkołę. Wtedy zbagatelizował to. Dzieci mają gorsze dni. Ale teraz, widząc ją drżącą jak liść, żałował, że nie przyjrzał się uważniej, nie słuchał głębiej, nie pytał delikatniej. Wina oplotła go jak kajdany. Pani Holden próbowała się tłumaczyć, tonem sztywnym, upierając się, że nie zrobiła nic złego i że zachowanie Arii wymagało korekty. Ale Rowan wyczuł coś innego: niecierpliwość, frustrację, tendencję do naciskania zbyt mocno bez zrozumienia kruchości dziecięcych serc. Jej słowa zamazywały się, bo Rowan słyszał tylko płytki oddech Arii, która próbowała nie płakać. Wstał powoli, nie podnosząc głosu, a jednak niosąc w sobie siłę, która wypełniła cały pokój. Jasno powiedział, że żadne dziecko nie powinno czuć się w ten sposób, przestraszone, wyróżnione w zły sposób albo emocjonalnie osaczone przez osobę, która ma je chronić. Uczniowie słuchali z szeroko otwartymi oczami, patrząc, jak ojciec broni córki, nie w gniewie, lecz z godnością. Wkrótce pojawił się dyrektor, zaalarmowany zamieszaniem. Rowan dokładnie wyjaśnił, co zobaczył, nie wyolbrzymiając, nie oskarżając niesprawiedliwie, po prostu mówiąc z surowej prawdy ojcowskiego serca.
A kiedy Aria stała obok niego, trzymając pudełko z lunchem, wyraz twarzy dyrektora złagodniał. Podjęto działania, rozpoczęto rozmowy i po raz pierwszy od dłuższego czasu Rowan zobaczył ulgę powracającą do oczu jego córki. Gdy w końcu wyszli na zewnątrz w jasne popołudniowe słońce, Aria wtuliła się w ojca z długim, drżącym oddechem. Rowan nie prosił jej o wyjaśnienia. Nie naciskał, by opowiedziała wszystko. Po prostu objął ją ramieniem i trzymał blisko, życząc sobie, że mógłby pochłonąć każdy jej strach. W tej nieruchomej chwili obiecał sobie, że zawsze będzie obecny, zawsze będzie słuchał, zawsze będzie ją widział, nawet gdy ona milczy. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, prosimy polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne, znaczące, uzdrawiające historie. Zanim skończymy, napisz w komentarzu, co byś zrobił, gdybyś był na miejscu Rowana.